Ja nie wiem, czy dobrze pamiętam, ale tak mi się coś kojarzy, że pani była propagatorką Kalanetiksu.
Tak, ja bardzo, bardzo. <laughs> Moja córeczka była malutka i ćwiczyła razem ze mną. To było takie fajne. Polecam, tylko proszę uważać na kolana. Bardzo osłabia kolana.
No właśnie, to sama pani wywołała też temat kolan. Chciałam się zapytać, jak się pani czuje po tej no, dosyć dramatycznej sytuacji, która miała w zeszłym roku miejsce na też wakacyjnej trasie dwójki.
Na razie nic się nie dzieje, oby tak zostało. Czyli strach ma wielkie oczy. Rzeczywiście scena była dopiero co oddana po remoncie i były pewne niedoróbki. No trudno, padłam ofiarą, można powiedzieć, ale nic się nie stało, nic mi nie jest.
Ale czy to też jest taki jakby pretekst do tego, żeby zrezygnować ze szpileczek?
Trochę tak, <laughs> ten lęk zostanie.
A tak nie jest wygodniej troszeczkę, bo teraz chyba troszkę się odchodzi od tych szpileczek na rzecz wygody.
Zgadza się, zgadza się. Oczywiście, że wygoda jest ważna, ale nie oszukujmy się. Dama na szpileczkach, w odpowiednio skrojonej sukience, najlepiej jeszcze w kapelusiku i cudną torebką. No jest to widok chyba, który lubią mężczyźni. I nie tylko, bo często ubieramy się dla kobiet, prawda?
Zdecydowanie, a też taką damą dla mnie jest Monika Ross z Klanu. Kapelusik, szpileczki, to wszystko tam jest. Proszę zdradzić nam cokolwiek, co się będzie działo w nowym sezonie Klanu.
No Monisia nie nudzi się. <laughs> Wie, gdzie intrygować. <laughs> Tak, no niestety zrezygnowaliśmy z kapeluszy, bo za długo trwało oświetlanie moich oczu. Kapelusz rzuca cień i trzeba było dodatkowo ustawiać oświetlenie przy każdym moim ruchu. To oczywiście jest duża strata czasu. I gdzieś tam, no jesteśmy 26 rok już w temacie klanu, więc no, gdzieś myślę tak z 10 lat temu zrezygnowaliśmy już z kapeluszy. Bardzo żałuję.
A co ta Monika teraz będzie intrygować? Proszę powiedzieć.
Mam przyszłą synową dosyć krnąbrną, muszę ją wychować.
Boże, Boże, jak to dobrze, że pani nie ma synowej po prostu, że nie będzie pani miała synowej, to chyba taki plus jest, ale może zięcia.
Tak, no moja córka ma fajnego chłopaka, bardzo jestem zadowolona, jest szczęśliwa. Oby tak już zostało.
Pani jest dobrą teściową, miłą.
Mhm. Nie, ja w życiu jestem kompletnie kimś innym niż na scenie i to jest ciekawe, to mnie frapuje, to sprawia przyjemność. Wcielać się w postać kompletnie obcą, szukać różnych dziwnych cech, które zaskakują u innych i próbować być taką właśnie na scenie, próbować być taką w klanie.